Dzień dobry Państwu, Piotr Grzybowski, dyrektor Miejskiego Zarządu Dróg i Transportu w Częstochowie. Dzisiaj z gościem. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry, panie redaktorze.
A rozmawiamy o strefie płatnego parkowania. Ostatnia podwyżka była trzynaście lat temu.
Od trzynastu lat nie było rzeczywiście żadnej podwyżki.
I teraz się Państwo przymierzacie bardzo poważnie.
Bardzo. Mhm. Tak. Jest kilka powodów, dla których trzeba było się nad tym problemem pochylić.
To powiedzmy.
Przede, przede wszystkim mówimy o tym, że tak jak inne miasta reagujemy na zmiany w prawodawstwie, które dają nam możliwość zastosowania dwóch stref, dają nam możliwość prowadzenia strefy weekendowej i nasze analizy również pod tym kątem są przeprowadzane. Mhm. Natomiast no, nie jest tajemnicą, że tak jak pan redaktor powiedział, od kilkunastu lat takiej podwyżki nie było i w Częstochowie opłaty za parkowanie, ale przede wszystkim kary za brak mhm. uiszczenia takiej opłaty są bardzo, bardzo niskie.
dwadzieścia pięć złotych, jeżeli w tym samym dniu, tak? pięćdziesiąt już w ciągu tygodnia, tak to wygląda?
Tak, to nie jest żadna sankcja w praktyce, czyli mhm. to nie jest...
No jest trochę sankcja, no.
Nie, jednak, jednak bardzo wiele osób taki swoisty...
A jak ludzie płacą od razu w tym samym dniu, czy...
Tak, jak już, jak już dostaną karę, to płacą szybko, natomiast, natomiast jest na tyle, jest na tyle niska, że ludzie taki swoisty hazard uprawiają, czyli e, jednak liczą, że jeżeli przez parę dni uda się ich nie złapać mhm.
Czyli jest to sankcja? No to jest to sankcja. Nie chcą więcej płacić.
na gorącym uczynku, to i tak e, ta kara im tak bardzo nie zaszkodzi.
Pan by wolał taką wysokość mandatową, dwieście złotych na przykład?
Nie, dwieście złotych nie, nie jesteśmy Warszawą, natomiast ja bym się zastanowił nad wysokością siedemdziesięciu do siedemdziesięciu pięciu złotych w pierwszym dniu i stu pięćdziesięciu.
Nie. Jakie są propozycje? Powiedzmy, ile teraz płaci się za jedną godzinę postoju w strefie?
No nie, kara, mówimy o karach?
Nie, nie, nie o karze. Mówimy już o samym parkowaniu i płaceniu.
No my chcemy, my myślimy o tym, żeby doprowadzić do opłat w pierwszym roku rzędu trzech złotych, czyli mhm. albo też podwyżka rzędu złotówki. Chodzi nam o to, żeby dość szybko doprowadzić do tego, żeby te opłaty zostały podwyższone.
Mhm.
Natomiast docelowo tak naprawdę myślimy o zmianie całego systemu i wtedy, jeżeli wprowadzimy dwie strefy, to prawdopodobnie będziemy mówić o kwocie na przykład cztery złote za pierwszą godzinę, a sześć złotych w centrum, ale my byśmy chcieli zrobić tak i patrzymy na to, jak zachowują się służby prawne wojewody, chociażby w kontekście Katowic, które próbują to wprowadzić, żeby mieszkańcy i mieszkanki Częstochowy płaciły pięćdziesiąt procent tej kwoty.
Za pierwszą godzinę? Mhm.
Czy jeżeli wprowadzilibyśmy opłatę generalną na poziomie sześciu złotych i ośmiu złotych w centrum, to y, osoby, które płacą podatek w Częstochowie, płaciłyby odpowiednio trzy, odpowiednio na przykład dwa pięćdziesiąt i trzy, jeżeli byłoby to, nie wiem, pięć i osiem.
Mhm. Pan powiedział osiem złotych, a wcześniej pan powiedział w centrum sześć złotych, to ile?
No bo my robimy, my robimy tak naprawdę kilka analiz i kilka, i kilka przymiarek.
Analiz, rozumiem, propozycji.
Myślimy, je, przede wszystkim kluczowe jest, kluczowa jest odpowiedź na pytanie, czy dopuszczalne będzie wprowadzenie systemu, w którym będziemy różnicować opłaty dla tych, którzy te podatki w mieście płacą i dla tych, którzy nie. Wtedy te podwyżki dla częstochowian i częstochowianek będą dużo niższe, natomiast będziemy chcieli doprowadzić do tego, żeby te osoby, które korzystają z naszych parkingów, wjeżdżają do miasta, a w żaden sposób nie partycypują w kosztach utrzymania tych parkingów oraz, nie wiem, malowania czy ich budowania, płaciły dużo więcej.
Czyli ci, co parkują i nie płacą, tak? O tych mówimy.
Nie, mówimy o mieszkańcach mhm. innych powiatów niż gmina Częstochowa.
Aha, w ten sposób.
Tak.
No dobrze, ale tak zastanawiam się, czy jest to równe traktowanie wszystkich w tym momencie? No bo tak możemy powiedzieć, zapraszamy, odwiedzajcie Częstochowę, przyjeżdżajcie, ale bez samochodów, bo tu was tak skasujemy, że zapamiętacie Częstochowę.
Nie, nie, nie skasujemy.
No, trzeba będzie zaparkować.
Natomiast czy to jest równe?
Za osiem złotych załóżmy w centrum.
No dobrze, ale czy to jest równe traktowanie, które obecnie ma miejsce, czyli to, że mieszkaniec gminy, która, który nie odprowadza podatków w Częstochowie, mhm. płaci tyle samo, co mieszkanka osiedla Północ czy Tysiąclecia, które te podatki odprowadza.
No to za śmieci też tego gościa też jakoś tam obciążycie, jak wyrzuci papierek do tego, no też nie płaci.
No to, no ale śmieci, ka, ka, każdy, każdy, śmie, każdy za śmieci płaci w swojej gminie. Mhm. Natomiast korzystanie z parkingów jest odpłatne i my chcemy też doprowadzić do tego, żeby jak najwięcej osób korzystało z komunikacji publicznej.
A jak ktoś przyjedzie z Katowic, jak ktoś przyjdzie z Katowic do Częstochowy, względem pana słów, no on też tam płaci za parking, tak? Tak jak każdy płaci za swoje śmieci.
A pan płaci za parking, jak pojedzie do Katowic?
Yy, nie jeżdżę do Katowic, przepraszam.
No to proszę spróbować, zapłaci pan i to dużo. Nie ma takiej możliwości, żebyśmy nie... Bo nie wiem jakby do czego pan redaktor dąży.
Do tego, że jest trochę nierówne traktowanie, czy nie powinna być jedna jednak cena, no bo zapraszamy, czekamy na tych turystów, zapraszamy ich, zwiedzajcie, no a tutaj od razu, ale jak się zatrzymacie,
Ale panie redaktorze, jeżeli jedzie pan do jakiegokolwiek innego miasta, to płaci pan za parking.
nie jeżdżę, powiem panu szczerze, po innych miastach, dlatego.
Jeżeli... To dziwi mnie to. To od wielu lat nie spotkałem takiej osoby, która nie jeździ do innych mhm. miast. Natomiast oprócz tego, że zapłaci pan opłatę za parking, to zapłaci pan opłatę klimatyczną i szereg innych opłat. Nasze mhm. miasto jest od tej opłaty klimatycznej zwolnione.
Czyli pan trochę jeździ i po górach, i nad morzem, bo skoro pan zna ten temat, no bo
To znaczy, jeżeli pan redaktor mnie zaprosił tutaj, żeby rozmawiać o podróżach, mhm. to, to tak zdarza mi się i służbowo, i prywatnie. Natomiast my wielokrotnie próbowaliśmy wprowadzić opłaty związane z osobami, które do naszego miasta przybywają. Opłata klimatyczna jest niemożliwa, między innymi ze względu na to, że nie jesteśmy uzdrowiskiem, stan powietrza i tak dalej, i tak dalej. Natomiast częstochowianie i częstochowianki, gdziekolwiek nie pojadą, muszą ponosić tego koszty.
Tak, dokładnie.
I burmistrz czy Sopotu, czy Zakopanego, Ustronia, mhm. czy innych miast, władze tłumaczą to właśnie w taki sposób, że dzięki temu mają pieniądze na utrzymywanie i inwestycje w infrastrukturę. I u nas jest dokładnie tak samo. Byłoby sytuacją idealną naprawdę, gdyby udało się wprowadzić również strefę weekendową i ścisłe centrum i okolice klasztoru wtedy byłyby również taką strefą objęte.
Ale klasztor bardzo sprytnie zagrał wokół swojego terenu, bo pozastawiał barierkami, nigdzie się tam nie można zatrzymać, czyli miasto nie weźmie tam żadnych pieniędzy, a ten, kto wjedzie za Bóg zapłać na parking za klasztorem.
Tak, ale panie redaktorze, my prowadziliśmy ostatnio dziesiątki rozmów z właścicielami kamienic i z właścicielami restauracji, mhm. kawiarni mhm. w Trzeciej Alei, czy też w innych miejscach w najbliższym sąsiedztwie Jasnej Góry. To nie może być tak, że częstochowianin albo częstochowianka nie mogą podjechać w niedzielę do tej restauracji, bo wszystkie miejsca są zajęte. Te miejsca nie są obciążone opłatą. Ludzie, którzy korzystają z tych miejsc, nie korzystają z tych restauracji. Przez trzy cztery godziny to auto jest tam zostawione. Natomiast na samym końcu wracają. Jeżeli jest to jakiś wyższy poziom bezczelności, to jeszcze potrafią zapytać się właściciela restauracji, czy mogą skorzystać z toalety i odjeżdżają.
Toalety. Mhm.
No,
Ja wiem, co było przed urzędem, tak? Parking przed urzędem nie należał do niego, ktoś tam dzierżawił i ktoś szedł, kupował czystą wodę w tej restauracyjce i jako klient zatrzymywał tam samochód.
no, by, ale to już jest taka partyzantka.
Były takie.
Natomiast my mówimy o rozwiązaniach systemowych.
Mhm, tak. Ja chciałbym się dowiedzieć o tej strefie weekendowej. Na czym ona miałaby polegać, gdzie ona by obejmowała teren?
A strefa weekendowa tak naprawdę działaby bardzo prosto. Po prostu działaby również w soboty i w niedzielę.
No tak.
Natomiast ustawodawca daje nam taką możliwość, że w przypadku wydzielenia tej strefy, oddzielenia, może inaczej, wydzielenia z tej strefy szerokiej, mhm. strefy centrum, czy strefy śródmiejskiej, to ten teren mógłby być objęty również strefą weekendową.
No tak. Proszę powiedzieć, czy tak naprawdę, bo takie mam wrażenie, że w tym roku wszystko idzie w górę. Obiecywał rząd, że prąd nie pójdzie w górę, śmieci pójdą w górę. Yy, wiadomo, jak prąd idzie w górę, to wszystko idzie w górę, że to nie jest dobry czas, żeby podnosić jeszcze ceny za parkowanie.
Ale pan redaktor Zadał to pytanie tak, jakby były różne podwyżki i one były od siebie niezależne. To właśnie, właśnie,
Bo mam wrażenie, że przed wyborami nie było żadnych podwyżek, a po wyborach już jedziemy.
właśnie, właśnie wzrost, wzrost kosztów, inflacja, pojawienie się na rynku pieniędzy, które nie mają pokrycia w produkcji, to to powoduje te podwyżki. Czyli jeżeli ja czytałem uzasadnienie chociażby dla strefy katowickiej, dla Poznania, wiadomo, że wynagrodzenie osób, które odpowiadają za część, tą część infrastruktury, nie jest zbyt wysokie. I teraz jeżeli idzie do góry pensja minimalna, to idą też do góry koszt, koszty utrzymania. To jest rzecz całkowicie naturalna. Natomiast pan redaktor się skupił na tej części, która, tak jak mówię, czeka jeszcze na rozwiązania prawne w naszym województwie. Czyli my patrzymy między innymi na to, jak to będzie wyglądało w Katowicach. My, prowadząc dialog z mieszkankami, z mieszkańcami, otrzymywaliśmy również prośby o rozszerzenie strefy. Przykładem tego jest na przykład ulica Rynek, ulica Rynek Wieluński, czy też ulica Rocha. My z dość...
A państwo widzicie strefę w innych dzielnicach, na przykład Tysiąclecie, Północ, tu też nie, nie.
Nie, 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 nie. O, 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 oczywiście.
Czy mieszkańcy Źbowa, Gnaszyna, Zawodzia mogą spać spokojnie?
Tak, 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 podobnie jak Wyczerp i Kawodrzy. Natomiast y, y, z dużym niepokojem patrzymy na to, co się stanie po, po tym, jak zakończy się inwestycja y, i budowa nowego sądu. To będzie sąd, który będzie miał bardzo duży obszar oddziaływania, e, aż po powiat pajęczański. E, miejsc zapra- zaprojektowanych w tym budynku jest bardzo mało. I teraz, jeżeli ci wszyscy ludzie, którzy będą tam obsługiwani, zaczną przyjeżdżać, to jest obawa, że po prostu jeżeli nie będzie to w żaden sposób uregulowane, to od sądu przez całą ulicę Rocha aż po rynek wieluński e, wszystkie te miejsca będą zastawione. O to się martwią właściciele tych posesji i to jest na przykład jeden z kierunków, który my rozważamy pod kątem rozszerzenia strefy.
A pan się bardziej martwi, że służby prawne wojewody mogą uchylić taką uchwałę, czy bardziej martwi się pan, że może nie być zgody w Radzie właśnie na takie podwyżki, takie propozycje?
To są, to są dwie różne kwestie. Ja się bardziej martwię o to, jak do tego podejdą służby, służby prawne wojewody. Mamy przykłady już takiego nierównego traktowania miast.
Wiemy, że rozwiązania dotyczące chociażby żłobków i szczepionek mm-hmm. w miastach innych niż Częstochowa przechodziły, natomiast to samo rozwiązanie przepisane litera w literę nie przechodziło.
Nie przechodziło. Mało tego, Państwo mieliście jakieś uchwały, które trzy cztery lata temu normalnie przechodziły, a teraz się okazuje, że nowi pracownicy, nowi prawnicy no, uchylają te uchwały. Do tego też doszło.
Tak.
Wcześniej to nie przeszkadzało, teraz przeszkadza.
Więc, więc nasze obawy są w tym zakresie uzasadnione.
Czyli zgoda w Radzie jest na podwyżkę?
Myślę, że zgoda na sam fakt podwyżki i zmiany systemu będzie, natomiast to, jak radni, jakie stawki radni zaproponują, bo tak naprawdę decydujący głos należy do nich, tego jeszcze nie wiadomo.
Ale Państwo możecie kilka wariantów zaproponować, środek sobie wybrać, że najlepiej by było z tego środka, no i radni powiedzą, wiecie, najniższa nie, najwyższa nie, no to środek weźmy i Pan będzie zadowolony.
No, zresztą nawet na początku naszej rozmowy pokazywałem, że my przeprowadzimy, przeprowadzamy analizę dla tak naprawdę różnych stawek i dla wariantów zarówno, które dywersyfikują e, tych płatników, jak i nie. E, Taka matryca zostanie radnym przedstawiona. Myślę, że duża praca przed komisjami skarbu i infrastruktury.
Pan na oczach czytam, że podwyżka będzie, tylko nie wiadomo ile.
Tak.
Dobrze, to jeszcze zapytam, czy ta podwyżka jest dlatego tylko, że chcecie, żeby troszeczkę te centrum zluźnić z tych samochodów, które stoją, tak jak Pan mówił, czasami bezczelnie, bo podjeżdżają pod restaurację gdzieś tak, zastawiają, nie są klientami restauracji, czy tak naprawdę chodzi o to, żeby jakąś dziurę w budżecie tam zasłonić, wypełnić? Bo zaczyna brakować w kasie pieniędzy.
Chodzi, chodzi o obydwie te rzeczy tak naprawdę. Polityka parkingowa jest elementem polityki mobilności miejskiej, czyli zarządzania w ogóle transportem i tylko i wyłącznie regulując odpowiednio opłaty za parkowanie w mieście, możemy zachęcić ludzi do korzystania z transportu publicznego lub też czasami po prostu do tego, żeby zachęcić ich do tego, żeby przemieszczali się pieszo czy też rowerem. Natomiast oczywiście, że wszystko kosztuje coraz więcej, również nas, mhm. i my te środki musimy z jakiegoś systemu zbierać. System parkingowy jest systemem tak naprawdę samofinansującym się, czyli myślę, że na samym końcu nie tylko wystarczy na utrzymanie samych parkingów, utrzymanie systemu i inwestycje w te parkingi, ale również trochę środków będziemy mogli przeznaczyć na przykład na bieżące utrzymanie ulic, czy też na modernizację e, powierzchni.
Czyli mimo wszystko zapraszamy turystów do Częstochowy.
No, oczywiście, nie mimo wszystko, tylko po prostu zapraszamy.
Bardzo dziękuję. A zapraszam pan Piotr Grzybowski, dyrektor Miejskiego Zarządu Dróg i Transportu w Częstochowie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.